Okej, jak widzicie, my jesteśmy i uzbrajamy się na finalną bitwę. Stworzyłem to. To jest rzecz do zniszczenia naszych kilka bloków, by trochę w tych stronach.
Ja mam pistolet.
A ja stworzyłem chwilę do zniszczenia tamtego czegoś. Teraz dodaję kilka bloczków i mamy to.
Mogę nim strzelać.
A w tym można ustawiać komendy. Popatrz. Może teraz uwaga, spokojnie zabijecie to.
Nie?
To użyłam, by dało ci trochę efektu z Minecrafta. Ale dobra, więc ja teraz stworzę rzecz i dzięki temu teraz enchantuję twój pistolet. Pistolność ogniowa. Uwaga, teraz twoje strzały z pistoletu, te kulki, będą jakby gorące, bardzo, no wiesz, jak lawa.
Aha.
I będą się przebijać ofiar, zadając mocarny ból i damage. Oczywiście monstrum nie poczuje tego od razu, ponieważ nerwy zostaną doszczętnie spalone, ale później jak te wyczują, co się dzieje, to później nieźle będzie boleć trochę.
Okej.
Teraz muszę jeszcze tu jest, buduję system. Tak? Muszę wam trochę przejść do lidera. Upadek. Kura. To są też każda część nie ma czegoś, ale dobra. Dobra. Teraz to. I walimy. Jest! Mamy miecz! Upgrade'ujemy go! Potężny. Teraz przyzwę całą moc tego czegoś. Uwaga! Teraz łodzę tą nóżkę w środku tego miecza. Teraz to będzie super komandowy, specjalny miecz. Uwaga!
Stworzę miecz Boga.
Dobra. Idziemy walczyć. Idziemy walczyć.
Teraz mam ponad super komenty.
Hej, idziemy walczyć.
Patrz na to. Teraz mogę to robić za pomocą miecza.
Mogę powiedzieć? Tak, idziemy walczyć.
Jesteśmy przygotowani. Gwiazdka, więc idziemy na finalną bitwę. Pamiętasz, w tym miejscu tu pokonaliśmy tą kreaturę? Chyba tutaj, moje siedlisko. Skąd musiała się wziąć, definitywnie została rodzona przez tą królowę. Więc musimy znaleźć tajne miejsce. Skąd przyszła? Tu jest tajne miejsce. I teraz idziemy do tamtego pokoju, ale na niby tu była podziemna baza tej bestii. Okej? Właśnie idziemy. Ona sobie jest, patrz! Powstaje!
To ta królowa krat.
Ona jest niewidzialna. Ona jest, ale jest przed jednym z tych przedmiotów. Musimy ją przywołać. Ona jest w tym bagnie, lucie. Ona z tego wyjdzie. Ona jest uśpiona. Królowa rodziła, ale małe kukułki, które, bo była zbyt, zbyt, zbyt słaba. A teraz rośnie w tym czymś i staje się coraz potężniejsza. Musimy niestety to doprowadzić, że staje się trochę silniejsza, ale przyzwiemy ją szybciej. Zgadzasz się na ten wybór?
Aha.
To będzie ryzykowne, ale musimy to zrobić.
Proszę, chodź.
Użyję tkanki z mojego miecza. Uwaga, rzucam ją. Evil, power, evil, power.
Jak można się schować? Będę się...
Ona rośnie, patrz, to się podnosi, to się podnosi, to doprowadza, że staje się coraz potężniej. Zaraz to wyskoczy. To ja niby, że była ta królowa kreatur, okej?
Okej.
To jest finalnie wygląda.
Ja tu strzelam!
Głośniej trochę. Może być. O nie! Uderzyła damage. Proszę! Możesz naprawić go własnymi rękami. To umiejętność.
Dziękuję.
Ugryzie mnie. O nie, otacza mnie.
Już nie naprawiam.
Ciągnie mnie! Nie!
Nie, co się dzieje? Krzysiu, Krzysiu! Nie, wyjdź! Krzysiu!
Ona się teraz połączyła ze mną ciałem. Ona się wciągnęła mnie. Kontroluje moje ciało. Zdejmij ją jakoś. Muszę użyć miecza. Opętuje mnie. Za niedługo przejmie nade mną kontrolę. Użyję swojego miecza. Zniszczę.
Ona była za silna.
Dobra, jest, osłabiłem ją zaklęciem osłabienia. W sensie coraz słabsza. Gdzie twój pistolet?
Tam jest.
Gdzie?
No tam.
Użyję mocy. Uleczyłem się za pomocą miecza.
Dziękuję.
Użyłem magii strzelając do tkankowej. To osłabia ofiarę do stopnia finalnego ciosu. Uwaga! Na jak wystrzelę ją. Strzelę i teraz uderzę do tej mocy. Teraz! Strzelaj! Strzelaj! Atakujemy ją! Dobra, czekaj. Zobaczę na